Dobry, witam wszystkich w domu. Dzisiaj będziemy robić seans, który pozwoli nam się uwolnić z wszystkich napięć, negatywnych myśli, negatywnych sensacji. Będziemy używali do tego ćwiczenia napięcia i rozluźnienia każdej części ciała. Zaczniemy od głowy, więc wdech, wstrzymujemy wdech, napinamy i wydychamy przez buzię, rozluźniając naszą twarz. Za każdym wydechem będziemy mieli intencję, żeby się pozbyć negatywnych myśli, negatywnych sensacji i uwolnić od napięcia. Następnie będzie szyja. Do tyłu troszeczkę, wdech, napinamy szyję i wydech. Rozluźniamy, wracamy do pozycji normalnej. Następnie będą góra pleców, klatka piersiowa i ramiona, ręce. Wdech, napinamy i wydech. I rozluźnienie. Następnie zajmiemy się brzuchem i dolną częścią naszych pleców. Wdech, napinamy mięśnie brzucha, z tyłu plecy i wydech. Pozbywamy się napięcia. Następnie nogi. Będziemy podnosić nogi równolegle, nie aż tak wysoko oczywiście, obydwie na raz. Wdech. Nogi. Napinamy całe nogi, mięśnie pupy, uda i wydech. Następnie cała nasza część ciała, czyli całe nasze ciało. Do tego kładziemy ręce na szyi, troszeczkę się będziemy opierać o krzesło i napinamy całe nasze ciało w ten sposób, tak? Wdech. Napinamy całe ciało, nogi są wyciągnięte do przodu, nie dotykają ziemi i wydech. Więc mamy już wszystkie ćwiczenia do zrobienia i możemy zaczynać.
Dzień dobry, zapraszam wszystkich do seansu, żeby się uwolnić od negatywnych napięć, negatywnych myśli. Musimy usiąść jak zwykle do seansu. Plecy prosto, głowa prosto, ręce na kolanach i jak jesteśmy gotowi, rozglądamy się dookoła nas i zamykamy oczy, żeby się odizolować od świata zewnętrznego i skoncentrować się nad naszym światem wewnętrznym.
Nasz oddech spokojny. Wdychamy i wydychamy spokojnie. Mamy czas dla nas. Koncentrujemy się nad naszą głową, twarzą. Mamy świadomość, że ona się rozluźnia. Relaksujemy każdą część twarzy. Potem schodzimy niżej, szyja, gardło. Świadomie rozluźniamy tę część ciała. Skupiamy się nad naszymi ramionami, rękoma, nad klatką piersiową, plecami, górną częścią pleców i rozluźniamy świadomie tę część ciała. Następnie koncentrujemy się nad naszym brzuchem i dolną częścią pleców. I świadomie rozluźniamy tę część ciała. Koncentrujemy się świadomie nad naszym oddechem. Jeżeli możemy, to wdech, napinamy brzuch, wydech, wciągamy brzuch. Naturalnie, bez zmuszania się. Wdech, wydech. Każdy wdech i wydech spokojny pozwala się nam czuć coraz spokojniej i bardziej zrelaksowanym. Teraz skupiamy się nad dolną częścią ciała, nad podbrzuszem, pupą, udami, kolanami i nogami. I świadomie rozluźniamy tę część ciała. Teraz skupiamy się nad całym naszym ciałem, od stóp do głów. Nad naszym umysłem. Pozwalamy odpłynąć naszym myślom, tak jak obłoki na niebie. Uwalniamy nasz umysł od myśli i rozluźniamy przy każdym wydechu jeszcze bardziej głowę, szyję, plecy, klatkę piersiową, brzuch, nogi. Czujemy, że jesteśmy rozluźnieni, zrelaksowani.
Teraz będziemy wydychali negatywne myśli, sensacje, odczucia. Używamy do tego wdechu i wydechu. Koncentrujemy się nad całym naszym ciałem i umysłem. Wdech. Wstrzymujemy i wydychamy przez buzię energicznie. Jeszcze raz wdech. Wstrzymujemy i wydychamy negatywne, wszystko, co jest w nas. Wdech. Wstrzymujemy i z intencją wydychamy wszystko, co jest negatywne, myśli, odczucia, napięcia. Jeszcze raz. Teraz będziemy robić wdech i przy powstrzymaniu wdechu napinamy całe ciało. Wdech. Napinamy całe ciało od stóp do głów i wydech. Rozluźniamy. Obecność naszego ciała w naszej świadomości. I teraz będziemy wzmacniać energię, która jest w nas. Przy wdechu w myślach możemy powtarzać słowo wzmacnianie, uaktywnianie i przy wydechu energii. Kontynuujemy wzmacnianie energii, która jest w nas, energii życiowej. Jeszcze raz. Wzmacniamy energię w każdej części ciała, w naszych organach wewnętrznych, w naszych komórkach. Energia życiowa, która w nas jest, wzmacniamy ją tu i teraz. Zatrzymujemy słowa i teraz będziemy robili ćwiczenia, żeby się uwolnić od napięć. Najpierw głowa. Wdech. Wstrzymujemy wdech, napinamy twarz, grymasimy i wydech. I uwalniamy negatywne napięcia. Jeszcze raz wdech. Wstrzymujemy, napinamy i przy wydechu uwalniamy się od negatywnych napięć. Jeszcze raz. Wdech. Wstrzymujemy, napinamy twarz i wydech.
I mamy świadomość, że nasza część ciała jest uwolniona od negatywnych napięć. Teraz schodzimy niżej. Nasza szyja, do tyłu trochę głowa, wdech. Wstrzymujemy wdech, napinamy naszą szyję delikatnie i wydech. Kontynuujemy, wdech. Napinamy naszą szyję i wydech. Trzeci raz. I wydech. Mamy świadomość, że uwolniliśmy tę część ciała od negatywnych napięć. Teraz koncentrujemy się nad naszymi ramionami, plecami i klatką piersiową. Przygotowujemy ręce, zamykamy kciuki, łokcie do tyłu, ramiona trochę do góry. Wdech. Napinamy ramiona, ręce, klatkę piersiową, górną część pleców i wydychamy. I kładziemy ręce na kolanach. Jeszcze raz. Wdech. Napinamy tę część ciała i wydech. Ręce na kolana. Trzeci raz. Wdech. Napinamy ręce, ramiona, klatka piersiowa, górna część pleców i wydech. I czujemy świadomie, jak się uwalniamy od napięcia w tej części ciała. Teraz brzuch i dolna część pleców. Możemy położyć rękę na brzuchu. Wdech. Wstrzymujemy, napinamy mięśnie brzucha, dolna część pleców i wydech. Jeszcze raz. Wdech, wstrzymujemy wdech, napinamy brzuch, plecy, dolna część pleców, wydychamy. Z intencją, żeby się pozbyć napięć negatywnych. Ostatni raz. Napinamy i wydychamy. Czujemy, jak świadomie uwolniliśmy się od negatywnych napięć w centrum naszych emocji, w naszym brzuchu. Teraz dolna część ciała. Będziemy brali wdech, wstrzymujemy i nogi będą podniesione prawie równolegle do ziemi. I napinamy. Wdech.
Nogi napinamy od pasa w dół i wydech. Opuszczamy nogi. Uwalniamy napięcie. Jeszcze raz wdech. Wstrzymujemy, napinamy od stóp do pasa, podbrzusze, pupa, uda i wydychamy. Jeszcze raz wdech. Napinamy dolną część ciała, nogi równolegle i wydychamy. I mamy świadomość, że ta część ciała jest uwolniona od negatywnych napięć. Teraz koncentrujemy się nad całym naszym ciałem i naszym umysłem. Ręce na szyi, troszeczkę pupa do przodu, na siedzeniu. Opieramy się o krzesło, wdech i cała część nasza ciała będzie w napięciu. Wdech, nogi do góry, głowa do tyłu. Napinamy całą naszą część ciała od stóp do głów, twarz i wydychamy. Możemy ręce położyć na kolanach i jeszcze raz. Ręce na szyi, oparte o krzesło, nogi do góry, wdech. Wstrzymujemy wdech, napinamy całe nasze ciało, czujemy napięcie, trzymamy, trzymamy i wydech. Czujemy, jak się rozluźniamy. I ostatni raz wdech. Ręce na szyi, nogi podniesione. Napinamy całe nasze ciało. I przy wydechu intencja, żeby się uwolnić od wszystkich negatywnych myśli, negatywnych napięć, uczuć. Teraz spokojnie wracamy do pozycji, w której na początku siedzieliśmy, chociaż bardziej do tyłu. Opieramy się o krzesło. I teraz przerwa na obserwację, co się dzieje w naszym wnętrzu. Jakie emocje, odczucia pozytywne przypływają do nas. Witamy je bez analizy, bez osądzania. To jest czas, żeby odczuć przeżycia w czasie seansu, po seansie. Po naszych ćwiczeniach rozluźniamy się. Jesteśmy tu i teraz. To jest nasze rendezvous z samym sobą. Obserwacja, co się dzieje w moim wnętrzu.
Może poczujemy trochę ciepła, może trochę zimna, może jakieś mrowienie w pewnej części ciała. A może widzimy jakieś kolory, słyszymy jakąś muzykę, którą lubimy, albo widzimy jakiś piękny pejzaż, krajobraz. Jeżeli są negatywne myśli, to niech one odpływają jak obłoki. Nie interesują nas. Pozwólmy przypłynąć pozytywnym myślom, odczuciom. Przygotowujemy się do zakończenia tego seansu. Teraz wzmacniamy zaufanie do siebie. Przy wdechu zaufanie do siebie i przy wydechu wysyłamy tą wiadomość do nas samych. Wzmacniamy równowagę między ciałem i umysłem. Przy wdechu równowaga. Przy wydechu wysyłamy tą wiadomość do nas samych. Wzmacniamy także nadzieję. Może nadzieję na lepsze życie, pełne sensu. Wdech, nadzieja. I przy wydechu wysyłamy tą wiadomość do samego siebie, samej siebie. Wzmacniamy zaufanie do siebie, równowagę ciało, umysł i nadzieję. Możemy wziąć głębszy oddech i zaczynamy poruszać dolną częścią ciała, palcami od nóg, nogami, biodrami. Możemy pomasować brzuch, plecy, pobudzić ręce, ramiona, przeciągnąć się delikatnie, może trochę bardziej. Możemy ziewać. I jak jesteśmy gotowi, ale tylko wtedy, jak jesteśmy gotowi, możemy otworzyć oczy, żeby powrócić na świat w pełnej formie. Witamy, witam. Powrót ze spokojem, mamy czas i zapraszam do zapisania kilku słów, jak się odbył ten seans, jakie były te ćwiczenia, jakie odczucia pozytywne przyszły do nas. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.